Hej sokoły, to ja, M R Prado trzydzieści. Dzisiaj bym chciał zarecenzować wam największą modyfikację do Gothica dwójki, jaką jest Returning dwa zero A B albo już New B, czyli Alternative Balance New Balance, który jest tak właściwie połączeniem wielu różnych modów w jeden, w jedną spójną taką całość, która jest świetna pod każdym względem, ale ma też parę problemów, których wam pokażę i wy zdecydujecie, czy warto zagrać w to dzieło. Pierwsze, co widzimy po odpaleniu naszej gry, to ogromne zmiany w samym świecie. Miasto jest rozbudowane, posiada nowe budynki, stare mają dodatkowe piętra czy też piwnice. Sama wyspa ma dodatkowe lokacje, jest do-, dodana nowa część wyspy, w których są ulokowane silne potwory, bossowie, którzy w tej gry, w tej grze się znajdują, mają dużo życia i zanim za, za zabijanie ich dostajemy punkty nauki. Również to, że jest bardzo rozbudowany system teleportów. Już od razu przy Xardasie dostajemy tajemniczą runę i możemy później znajdywać tabliczki, dzięki którym aktywujemy ró-, takie kamienie i do nich można się teleportować niezależnie z jakiego miejsca jesteśmy, czy to Khorinis, czy Jharkendar, czy również inne nowe dodane, niespotykane wcześniej lokacje. Również rozwój naszej postaci jest bardzo rozbudowany i zaawansowany. Dodano nowe możliwości walk z tarczą, z dwoma mieczami. Są podzielone jeszcze na różne kategorie, takie jak jednoręczne, dwuręczne, co już znamy z podstawki, ale są też szpady, kostury, włócznie. To wszystko pozwala nam rozbudowywać naszą postać tak jak chcemy. Dodatkowo mamy możliwość też tworzenia strzał, jubilerstwo, alchemię, kowalstwo. To, co już było, jest rozbudowane, a to, co jest nowe, również jest bardzo. Na wszystko musimy wydawać punkty nauki, oczywiście ciężko zarobione, wbijając poziomy, czy też zbijając bossów, co czyni tę grę bardzo atrakcyjną. Chce się po prostu grać i rozbudowywać naszą postać, bo jednak w podstawce jest to też ubogie. Poza wbijaniem statystyk w klasyczny sposób, czyli wydawaniem punktów nauk u nauczycieli, możemy tworzyć też specjalne mikstury, ciastka, yy, w które pieczemy w piecu, kompoty, które dodają nam życia, manę, siłę, zręczność, zależnie czym chcemy grać i w jaki sposób. Jest to bardzo ważna część gry, której należy pamiętać, żeby zawsze je robić i zjadać. Kolejną bardzo ważną mechaniką jest przyspieszanie czasu. Dzięki temu może, nie możemy już zwiedzać bardzo powoli świata, który już znamy doskonale, ale przyspieszamy czas, nasza postać zaczyna biec bardzo szybko i w krótkich chwilach możemy się przemieszczać z jednego miejsca do drugiego. Oczywiście można to robić też teleportami. Również świetną rzeczą jest nie tylko dodanie nowych zadań, ale rozbudowanie i utrudnienie już dobrze znanych. Na przykład wbijając do Górniczej Doliny, już nie wejdziemy do zamku po taranie. Dowiadujemy się o tajemniczym tunelu, przez który musimy znaleźć i przejść, dzięki, dzięki czemu pojawiamy się w lochach zamku. Również w późniejszym czasie Khorinis atakują nieumarli, więc nie możemy tak szybko wjechać do Irdorath. Oraz smoki są w różnych miejscach, nie tych co znamy. Na przykład ognisty smok jest tam, gdzie y, kamień ogniskujący w kanionie trolli. Smok na bagnie jest tam, gdzie jest obóz na bagnie, ponieważ Górnicza Dolina jest tak duża, a nawet większa, jaką znamy z jedynki. Już palisada orków nie sięga tak daleko. Nic tam jest wypełniona po brzegi zawartością, co czyni właśnie można odkrywać i się bawić. Również sam kruk, który ucieka nam ze świątyni Adanosa, spotykamy go później w specjalnej lokacji nazywanej Koszmarem Kruka, w której zmierzymy się z wieloma przeciwnikami, bossami i w końcu będziemy mogli spotkać się z Krukiem, z którym walka nie jest wcale najprostsza, ale nie jest też tak, jak wszyscy ludzie mówią, że wszystkich bossów trzeba bugować. Bardzo łatwo można tych bossów odciągać za pomocą przywołańców. Każda klasa ma jakiegoś przywołańca, na przykład wojownikowie mają cieniostwora, nekromanta ma yy, demona, różni magowie mają golemy.
Za każdy, nieważne kim gramy, zawsze będziemy mieć możliwość przywołania jakiegoś potwora, który będzie nas odciągać właśnie od walki. I co jest bardzo ważne, musimy tylko pilnować, by po prostu nie zginęły, bo przy takich bossach silniejszych potrafią bardzo szybko na parę uderzeń umrzeć i po prostu musimy pilnować, żeby były te chociaż te dwa golemy, czy armia ciemności, czy te szkielety. Jeśli ktoś jest stęskniony bohaterów czy lokacji właśnie z pierwszej części Gothica jeden, to tutaj będziemy mogli ponownie na przykład yy, przegnać Śniącego, walczyć z Kolkalomem opętanym, który został wskrzeszony przez nekromantę. Spotkamy jeszcze również starych innych bohaterów, takich jak na przykład y, Świstak, Wrzód. W tym modzie się wszystko znajdzie. Są też nawet lokacje. Stara kopalnia pełna nieumarłych jest. Więc naprawdę jest dużo takiego do zwiedzania, do wybijania, do ekspienia naszej postaci, co mi się osobiście super podoba. Na dużą uwagę zasługuje też cały wątek orków, w którym w drugim rozdziale po wejściu do Górniczej Doliny się dowiadujemy. Musimy wejść do ich miasta, wykonywać dla nich zadania, później do Doliny Cieni wygnać smoka Azgalora, który właśnie tym dowódców orków się naraził, jego brata tam y, zabił i zamienił w ducha, przez co on go nie mógł pochować. Sami orkowie też mają kopalnie, w których wykorzystują ludzi, niewolników właśnie do kopania żelaza, do broni. To jest naprawdę fajnie pomyślane wszystko tutaj, żeby rozbudować to, że orkowie mają te pancerze, te bronie właśnie dzięki tej kopalni, w których wykorzystują tych ludzi. Moim zdaniem również mod ten powinien spodobać się wszystkim tym, którym podoba się Gothic trzy, ponieważ dodaje on bardzo właśnie dużo podobnych y, takich mechanik, które właśnie w Gothicu trzy znajdziemy. Jak na przykład uderzając mieczem możemy ranić kilku przeciwników naraz, czyli jak mamy grupę orków, machając na lewo, na prawo, możemy zabić na przykład trzech naraz. Mamy wytrzymałość i możemy sprintować, biegać. Mamy również dużo lokacji podobnych do tych, które znajdziemy w Gothicu Trójce. Jest lodowa kraina, gdzie są klany, tylko już nie ludzi, ale klany orków. Jest pustynia Adanosa, jest na przykład świątynia asasynów, którym bardzo wygląd przypomina ten, który znajdziemy w Gothicu Trójce, też na tym, na pustyniu w Warancie.
I to jest bardzo właśnie fajne, że to tak łączy ten mod wszystko, począwszy od Gothica jeden, oczywiście Gothica dwa, którego ma, którym jest, i Gothica trzy. Jeśli ktoś się zastanawia, na przykład ile, na ile czasu dokładnie mod starczy. No, powiem, że ukończyłem tego moda, zrobiłem wszystkie te dodatkowe lokacje, zadania nie. To zajęło to siedemdziesiąt jeden godzin, więc myślę, że jest to bardzo dobry wynik. Można również dopasować poziom trudności. Ktoś lubi trudne, to może zrobić trudne. Ktoś lubi średnie czy łatwe, też tak może zrobić. Ten mod jest naprawdę dla każdego, więc jak możecie spróbować, możecie nie spróbować, ale według mnie jest to duży błąd, ponieważ modyfikacja jest po prostu świetna. Również czymś, czego żaden inny mod nie ma, jest dodany siódmy rozdział, w którym wracając z wyspy Irdorath natrafiamy na sztorm na morzu, trafiamy na wyspę pełną kopalni rudy, wracamy do Khorinis, tam napadli orkowie, musimy wszystkich ich wybić. Magowie już nam nie mogą pomóc, ponieważ stracili moc magii runicznej, czyli tak jak w fabule Gothica trójki. Jest tam dużo właśnie zadań fajnych. Niektórzy to można ominąć, jak ktoś nie chce się w to bawić, można ominąć, zakończyć grę, ale ja bardzo polecam ten siódmy rozdział, bo jest fajnie zrobiony. Jest to coś, czego jeszcze nigdy nie widziałem w jakiejkolwiek innej modyfikacji. Moim zdaniem właśnie jak ktoś lubi modyfikacje, to to jest dla niego modyfikacja. Nie opłaca się grać w pięć czy więcej modyfikacji, testować. Jak tu można zagrać w jeden mega dopracowany produkt, który jest ca- całkowicie za darmo i cały czas jest dopracowywany. Są, wychodzą aktualizacje. Na przykład jest teraz New Balance i jest nowa klasa Mroczny Rycerz ze swoim przywołańcem. I to jest naprawdę godne podziwu, że ta modyfikacja przez tyle lat cały czas jest szlifowana. Praktycznie każde zadanie można tutaj zrobić jako osobny modzik, no naprawdę. Tyle dopracowania, że to jest niesamowite. Grałem kiedyś w pierwszego Returninga, to tam jest tyle błędów, tam w rebalansa, to tam się nie da w ogóle przejść. Tu bez kodów, bez absolutnie żadnych wspomagaczy można tę grę ukończyć.
Cały czas modyfikację tą chwaliłem, więc pora trochę tutaj ją zhejtować, bo niestety ma trochę wad i właśnie jedną z największych jest to, że musimy korzystać ze solucji, ponieważ niektóre te misje właśnie widzą jeszcze świat tego, czasy tego pierwszego returninga i bez solucji wykonanie ich jest naprawdę niemożliwe. Więc jednak trzeba mieć otwarty. Jest piękny poradnik napisany na Steamie do zadań do returninga. Z nim możecie bez problemu przejść całą gierkę. Tam w dwóch chyba zadaniach jest błąd mały, bo ponieważ on był pisany pod dwa zero bez A B, new B. Ale no trzeba korzystać niestety. Jeszcze jest taka rzecz neutralna, może nie, dla niektórych negatywna, że jest dubbing po rosyjsku. Oczywiście zadania z, po polsku te podstawowe są yy, właśnie z polskim dubbingiem, ale te dodatkowe mają ruski dubbing. No i niektórym może to przeszkadzać. Oczywiście napisy wszystkie już na tym etapie są spolszczone. No ale niektórym może właśnie ten dubbing, on jest świetnie nakręcony, wszystko jest super wyraźnie, no ale się tak nic nie rozumie, bo jest nie po polsku, więc niektórych może to razić. No wadą jest też na pewno dość wysoki próg wejścia, bo naprawdę zaczynając grę jest naprawdę mnóstwo tych nowych mechanik. Dochodzi też retoryka, dzięki której musimy wbić po prostu czytając książki. Ona jest potrzebna, żeby wykonać niektóre zadania, właśnie przekonać y, tych ludzi, żeby nam dali jakiś klucz, czy żeby nam otwarli te przejście. Inteligencja, że trzeba, jak się gra magiem, bo magowie są tu naprawdę dobrze zaprojektowani, mają mnóstwo nowych zaklęć. Można by tu dużo mówić, naprawdę, ale radzę spróbować zagrać, samemu ocenić. Mi modyfikacja ta przypadła do gustu niesamowicie. Ja już nie widzę możliwości takiej na przykład odpalić se dwójeczkę bez tego returninga dwa zero A B, New B. Zależy kto gra teraz, teraz już jak będziecie grać, to na pewno w New B. I dodaje naprawdę niesamowitą ilość atrakcji właśnie, nowych lokacji. To trzeba po prostu zagrać. Nawet żeby powiedzieć, że ci się nie podoba, to musisz to zagrać. Jeśli już graliście, bądź zamierzacie zagrać, to proszę tutaj napiszcie, bo chciałbym się dowiedzieć, co wy myślicie na przykład o tej modyfikacji. Duże elo, Benz.